Trenować samemu i właśnie odchudzać się samemu? Czy lepiej z dietetykiem i z trenerem właśnie współpracować, jeżeli ktoś w ogóle nie jest doświadczony i ma, no nie wiem, przez 10-20 lat nie ma żadnych efektów, ale nadal uważa, że da sam radę? Czy lepiej po prostu w takiej sytuacji może właśnie poprosić kogoś o pomoc?
Uważam na pewno, że pomoc jest potrzebna, dietetyka, jak również trenera personalnego w kształtowaniu swoich mięśni, postawy, sylwetki, siły i innych tych rzeczy, które są istotne w perspektywie czasu, bo wiadomo, osoby starzeją się, energia z nich odchodzi, a jeszcze jak nie ma w ogóle diety i jest osobą otyłą, to już w ogóle to już i choroby dodatkowo przytrafiają się, w cudzysłowie mówiąc, i człowiek wtedy już ma problem nawet w wieku starczym, nawet żeby zejść z tego łóżka swobodnie, czy zejść ze schodów. A my tego byśmy nie chcieli i dlatego polecam w przyszłości każdej jednej osobie, która będzie myślała już o tym bardzo poważnie, żeby wprowadzić we swoim życiu jakiekolwiek zmiany w kwestii odchudzania czy sprawności fizycznej, żeby jednak pomyślała o osobach, które ją zmotywują i będą ją kontrolowały tak, żeby ona zrealizowała ten cel i do końca życia go podtrzymywała.